Święty elementarz. Nie wiem, co skłoniło moją matkę do udzielenia mi, sześcioletniemu chłopcu, nauki czytania i pisania po polsku na Piśmie Świętym, w przekładzie księdza Wujka. A ponieważ nigdy jej o to nie pytałem, mogę stwierdzić tylko samo zdarzenie, bez podania jego genezy, które nie pozostało bez wpływu na moje dalsze życie. Pomysł był naprawdę dziwny i w swoim rodzaju jedyny. Nie znam nikogo spośród moich przyjaciół, bliższych i dalszych znajomych, który by się uczył pisania i czytania ojczystego języka na wujkowej, wcale niełatwej polszczyźnie, a naukę czytania rozpoczynał od słów: na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Temu pomysłowi matki zawdzięczam jedyne w swoim rodzaju przeżycie. Już w pierwszym dniu mojej edukacji, w pierwszym zdaniu, z którym mozolnie borykałem się przez długi czas, zanim je umiałem poprawnie odczytać, nie tylko zetknąłem się z pojęciem Boga, tworzącego niebo i ziemię, ale dzięki osobliwemu elementarzowi, jakim z woli mojej matki stała się dla mnie wujkowa Biblia, już od dzieciństwa, podświadomie, łączyłem piękno mowy polskiej ze stworzeniem świata.